Warta Sieradz przyjeżdża do Nowego Dworu. No i tak naprawdę to gospodarze mieli rokowania większe przed tym spotkaniem na wygraną, a okazuje się, że to jednak wy wygraliście 4-1. W sumie w końcówce to już strzelaliście tak, jakby bramkarza nie było. A jak to trener widział i czy zasłużenie wygraliście?
Ja może podsumuję to w ten sposób, że przyjechaliśmy bardzo rozgoryczeni po ostatnim spotkaniu i zawiedliśmy bardzo mocno naszych kibiców, bo przegraliśmy bardzo wysoko w fatalnym stylu z Pelikanem Łowicz, który w momencie, kiedy do nas przyjechał, miał 0 punktów w tabeli. Nie rokował na zespół, który jest w stanie nam zagrozić, a tak się rzeczywiście okazało. Nie wyszliśmy na tyle zmotywowani, zorganizowani i konkretni na boisko, aby móc wtedy rywalizować w ogóle z jakimkolwiek chyba przeciwnikiem, bo nic nam nie wychodziło. A dzisiaj pokazaliśmy w Nowym Dworze, że błędy mogą się zdarzać. Zawodnicy muszą zbierać doświadczenie, a w takich bólach właśnie czasami powstaje dobry zespół i dzięki czemu będziemy szli jeden za drugiego i myślę, że w każdym kolejnym spotkaniu będziemy zaskakiwać pozytywnie wszystkich.
To właśnie jeszcze pytanie, czy ta czerwona kartka wam pomogła w osiągnięciu tego celu, aż takiego, że 4-1 tu wygrywacie w Nowym Dworze?
Czy powiem tak, ja nie chcę jakby komentować tego, jak spotkanie się układało pod kątem działania sędziów i jakichkolwiek kwestii dotyczących tego, co się wydarzyło na boisku, czy czerwona kartka, czy faul, czy cokolwiek innego. Nam bardzo zależało na tym, żeby po prostu przyjechać do Nowego Dworu i przywieźć stąd pełną pulę i pokazać wszystkim i całemu środowisku, że po prostu wydarzył się w zeszłą środę jakiś błąd, przypadek i na pewno nie dopuścimy do tego więcej razy. A czy ta kartka pomogła? No, skłamałbym, gdybym powiedział, że nie pomogła, bo na pewno otworzyła więcej przestrzeni na boisku, no i przeciwnik był zmotywowany do tego, żeby złapać kontakt i nadział się na kontry. No co mogę więcej powiedzieć? Wykorzystaliśmy błędy po prostu.
To jeszcze pytanie, jeżeli chodzi o te bramki wasze pierwsze, czyli w pierwszej połowie dwie. Co zniwelowaliście, czy też co zaskutkowało, co trener ustalił z zawodnikami, że Świt zaskoczyliście i tak szybko strzeliliście tak naprawdę te dwie bramki?
Na pewno przeprowadziliśmy poważną <laughs> rozmowę przede wszystkim po ostatnim meczu. To jedna rzecz, a druga rzecz to kwestia poruszania się po boisku i zmniejszenie odległości pomiędzy formacjami, bo to był bardzo duży problem w ostatnim spotkaniu. Byliśmy rozwaleni na całym boisku, dzisiaj tego nie było widać, dzisiaj rzeczywiście jeden za drugiego zasuwał. Jak jeden się potknął, drugi się pośliznął, to trzeci jeszcze reagował i mógł pomóc w całej sytuacji, dzięki czemu, no tak jak widzieliśmy, mieliśmy dobrze skonsolidowany i dobrze funkcjonujący zespół, przede wszystkim w defensywie, w pressingu średnim, wyprowadzającym kontry. Jak już posiadaliśmy piłkę, to potrafiliśmy się przy niej utrzymać, nie panikowaliśmy. Dążymy do tego, żeby jak najwięcej się przy tej piłce utrzymywać, żeby dominować przeciwnika, ale na to, żeby tak było, trzeba dojrzeć i myślę właśnie, że to jest też nasz czas dojrzewania.
4-1, 3 punkty, gratulacje i widzimy Wartę w boju u siebie.
Dokładnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.